Głośniej.
Gdzie możecie wysyłać nam wszystkie najciekawsze newsy danego dnia. Najlepsi reporterzy zostaną nagrodzeni, ale o tym później.
W mediach przez syna Zenona Martyniuka, który na swoim Instagramie zaczął wylewać wielką frustrację na temat twórczości muzyki od ekipy. Tutaj macie shota, tak jakby
Ale że syn, kurwa, Zenona Martyniuka t- ocenia poziom muzyki, kurwa, kogokolwiek? O kurwa. Oj, oj, oj. To nie wiem, najpierw pójść do starego mu, kurwa, zwrócić uwagę, że ogłupia społeczeństwo. Matko, o kurwa, no jest wysoko, nie? <laughs> O kurwa, matko, bo <laughs> X D.
pokazanego e, z jego Instagrama, co dokładnie się wydarzyło.
Słuchaj, stary, dla mnie to cała ta wasza
<laughs> Kurwa, naucz się mówić!
ekipa jesteście...
Instagrama, co dokładnie się wydarzyło.
Słuchaj, stary, dla mnie to cała ta wasza
<laughs> O kurwa, nie no, chłop jest mocny.
ekipa jesteście gorsi niż najbardziej podrzędny zespół, jaki tylko w ogóle kiedykolwiek został istniał na tym świecie wydany, bo przynajmniej na przykład, nie wiem, to jest Disco Polo, Disco Polo, to jest Disco Polo, a wy nie wiadomo kim jesteście, podszywacie się pod Disco Polo, nie wiadomo co robicie, jesteście zera.
Jak uważacie, czy Daniel Martyniuk jest zazdrosny o twórczość ekipy
Nie, nie, na pewno nie jest zazdrosny, on jest po prostu pierdolnięty. Tak. On jest... Tak. Tak. Mhm.
Friza, czy to raczej taka zaczepka, żeby było o nim głośno? Możecie napisać w komentarzach. Trąba widziany